Immed to innowacyjna platforma, która udostępnia rynki finansowe dla każdego. Dzięki naszemu unikalnemu narzędziu dostępnemu na Twoim smartfonie możesz rozpocząć swoją przygodę ze światem finansów i inwestycji. Immed wykorzystuje nowoczesne technologie do analizy rynków i optymalizacji procesów, co pomaga użytkownikom podejmować bardziej świadome decyzje. Aby aktywować program, wystarczy zainwestować minimum 200 euro. Poznaj możliwości i uzyskaj dostęp do narzędzi analizy rynków finansowych. Po więcej informacji kliknij w poniższy link. Platforma została zaprojektowana w sposób, który sprawia, że jest dostępna i łatwa do zrozumienia, nawet jeśli nie masz doświadczenia w inwestycjach. Zarejestruj się, a nasz specjalista skontaktuje się z Tobą, aby udzielić szczegółowej konsultacji i odpowiedzieć na wszystkie Twoje pytania. Ważne, handel na rynkach finansowych wiąże się z ryzykiem. Platforma nie gwarantuje zysków, a możliwe są straty finansowe. Przed rozpoczęciem zapoznaj się z pełnymi warunkami korzystania z platformy Immed.